Siemanko, witam wszystkich. Będzie dzisiaj zgodnie z zapowiedzią challenge'ik. Dwa kebaby. Mamy tutaj mierzone komisyjnie z 90 cm. No i co, spróbujemy zjeść te dwa potwory. Jednego wziąłem z Chili and Grill na Jasnej, drugiego w kebabie wielkim na Dąbiu. Ten z chili widzę tak wielkością jest podobny do Rafawskiego. To jest ten. Z chili jest trochę cieńszy, znaczy z chili, z kebaba wielkiego. Także w sam raz, bo dwóch takich szerokich to na bank bym nie dał rady, a tak może się uda. No i co? Próbujemy te potwory. Tak się prezentuje kebab z Chili and Grill. Dobra, bez zbędnego gadania, lecimy temat. Dobra, lecimy drugi. Tak to wygląda. No jest dość, dość cienki. Idzie go tak nawet prawie objąć. Ale i tak będzie ciężko. Jednak to jest 90 cm kebaba, jakby nie spojrzeć. O, uf. To jeszcze ciepły parzy w mordę. Kurwa, gorący.
Zaparzył go chłop tam na tym grillu mocno. Jedna z gorszych rzeczy w kebabie. Ciepła sałata. No nie jest dobry. Powiem trochę o smaku. Może troszkę mi przestygnie w międzyczasie. Ten z Chili and Grill trochę taki mdły, dużo sosów najebane. Ser topiony, a nie żółty. Ten topiony ser trochę zamula. Ale ogólnie całość, nie wiem, tak niby jest tych sosów nasrane, niby jest tam wszystkiego, ale takie mało wyraźne to wszystko. Bardzo podobny do rapackiego, ale jednak smak i kompozycja dużo gorsza. Nie wróciłbym na niego raczej tak z przyjemnością, żeby sobie zjeść. Kebab wielki. Nie wiem, kiedyś tam nawet go polecałem, ale zaparzone surówki, ciepłe, mięso jakieś wrzucił chyba wczorajsze, w pojemniczkach miał nawalone przy ladzie. Się nowe kule obracały dopiero, także no, też raczej nie ma szału. Znaczy nie ma szału, no jest lipa, nie? <laughs> Z wczorajszym odgrzewanym mięsem. Ale nawet jakby było świeże, to czuję tu głównie tą kapuchę rozmokniętą i nagrzaną. Zalaną sosem. Także z dwojga złego to lepszy był z Chili and Grill. Bo widziałem, że świeże mięsko miały dopiero się piekło od rana i przy mnie ścinał. No i ogólnie te sosy, jakie by nie były, trochę takie mdłe, ale są lepsze od tego w kebabie wielkim. No nic, lecę dalej. No nie dość, że jest już ciężko, to jeszcze dochodzi zmęczenie smakiem. A jeszcze jest sporo.
Ohydny jest ten kebab. Uff. Troszkę jak się ułoży, to jeszcze może wepchnę. Najgorzej tu cebuli trafiłem nawalone. Całą kupę i od tej cebuli to mi się żygać chce teraz. Po prostu ostatnie trzy gryzy to smakowały, jakbym jadł surową cebulę. Jak jabłko. Będzie pas. O. Kurde, no szkoda, ale jak myślę wziąć jeszcze jednego gryza, to mi się żygać chce na samą myśl. Nie dość, że już pełny, to jeszcze to jest tak ohydne. Nie wiem, czy to już po prostu z przejedzenia tak czuję smak, czy no po prostu nie jest dobry, nie? Ale nie wiem, czy normalnie aż tak.
Zmierzmy, ile zostało. 15 centymetrów. 15 centymetrów. Co mi daje wynik? 75 centów. Nie jest źle. Szczerze mówiąc, to <laughs> myślałem, że po pierwszym będę tak pełny, że wezmę kilka gryzów następnego. Że jest jakiś progres. No co, to gówno wyrzucam, bo nie będę tego dojadał już w domu. No i co, dzięki za oglądanie. Za miesiąc spróbuję jeszcze raz, ale chyba inne kebaby wezmę. Jakieś smaczniejsze. I tyle, na razie.